La la la, dzisiaj wielka niespodzianka dla Stefki. I zresztą dla mnie tak naprawdę też. Także teraz lecimy jeszcze po Roberta i po Leośka, po naszych przyjaciół. No i potem zobaczycie, jaką, jaką chłopaki przygotowali dla mnie i dla Stefy niespodziankę. Juhu! No dobra, dojechaliśmy taksówką tutaj. Old Port. Nawet mają London Eye, bardzo proszę. I nie uwierzycie, słuchajcie, ale jeżeli to ma być rejs stateczkiem, to będzie cudownie, dlatego że właśnie, właśnie zaczął padać deszcz. <laughs> Że niebo jest całe zachmurzone. <laughs> Więc zobaczymy, zobaczymy, jaka to będzie frajda płynąć pod parasol. A nie, łódeczka jest na szczęście pokryta dachem. No nie, dziewczyny, nie wierzę, no chyba nie będziemy a, pływać skuterami. Bo to już by tajemniczy facet z mapą. Bonjour! <laughs> Skutery, naprawdę? Silnik wystartował.
Piotrek, zrób nam tu ładne zdjęcie.
Fajna łódka. Robert został dzisiaj moim mężem w taksówce.
Morning.
Więc tamtego mam na zbyciu, dziewczyny, w razie czego.
Na sprzedaż.
O, ten, ten jest na sprzedaż. Bo tutaj ja już sobie ułożyłam życie dzisiaj, jadąc na łódkę. Dziecko w ogóle mnie porzuciło. Dziecko w ogóle mnie porzuciło na rzecz wujków. O proszę, w ogóle mają ten. Maciek, co ty wyprawiasz? Haha, będziemy lecieć hydroplanem. Nigdy nie leciałam. <laughs> Tam w oddali Montreal.
Nie będzie się mocno. On nie będzie wysoko leciał, bo to jest lot widokowy.
Ale super, no to jest prawdziwa kanadyjska przygoda.
Ale to jest lot widokowy, więc nie będzie przez chmury się przebijał wysoko, wiesz?
Cudownie.
Ale
No to pakujemy się do samolotu, słuchajcie, pan tutaj nas wszystkich zapina. Pokaż się.
That's just all right, and you have one helmet.
Wow!
Yes.
Super.
Which will works only when the engine is turning, okay?
Oczywiście mnie posadzili z tyłu, bo jestem najlżejsza. Stefka tam siedzi, będzie siedziała z którymś grubasem, a ja z tyłu.
Jak super! Widzę, że tutaj już pani czeka na nas z wodą. Przepiękne miejsce. <laughs> Tak mi się, słuchajcie, kojarzyła Kanada. Marzyłam, żeby to zrobić, ale nie wiedziałam, że e, e, mój mąż naprawdę to zrealizuje, bo gadałam o tym, że a, chciałabym w Kanadzie <clears throat> polecieć hydroplanem, wylądować gdzieś na jeziorze i zjeść lunch. No na razie widzę, że pani ma wodę dla nas, ale wysiadają. Ja oczywiście jestem ostatnia. O, moja malutka pilot, wspaniały pilot. Lot był bardzo spokojny, lądowanie super na wodzie, w ogóle łagodne. Nie spodziewałam się, myślałam, że będzie trochę bumpy, ale nie było. Także hydroplan jest po helikopterze chyba moim ulubionym środkiem lokomocji. Dobra, muszę wysiadać. Tak to wygląda, słuchajcie. Dosyć potężne są te płozy. Ja myślałam, że one są takie... Uważam, żeby nie wypaść, kochanie. Dzięki, że się o mnie martwisz. Nie wchodź tam! Złaź z tego w tej chwili. Jak po prostu moja córka. Skąpać się natychmiast, jak tylko przyleciała i zostać przygnieciona płozą do pomostu. Dokładnie tak, słuchajcie, sobie wyobrażałam Kanadę. Bo odkąd przyjechaliśmy, była cały czas piękna pogoda. Ja sobie właśnie wyobrażałam, że są takie mgiełki nad tymi jeziorami. Tak romantycznie. Troszkę nostalgicznie. No i dzisiaj rzeczywiście to mamy, czyli idealny dzień. Nie dość, że spełnienie marzeń ten hydroplan, to jeszcze, to jeszcze taka idealna, piękna pogoda. Zostawiamy na chwilę nasz hydroplan i idziemy na lunch. Lunch zjemy jeszcze nie wiem gdzie, ale tutaj pani przewodniczka Maciek oczywiście już zagadał się, <laughs> zaprzyjaźnił naturalnie. Opowiedziała, że ten mansion był wybudowany przez e, panią z Georgii, czyli z południowych Stanów. Jest dokładnie wybudowany w takim stylu kolonialnym. Bardzo ładnie to wygląda. Ania prosiła, żebym bardzo powoli kamerę przesuwała, bo podobno macham na prawo i lewo i potem ona się wkurza, jak, jak musi to montować, więc Ania, specjalnie dla ciebie idę jak ostatnia ślamazara. A taka jest lekka mrzaweczka, więc niestety no już pod, w następnej części filmu i na zdjęciach będę po prostu wyglądała jak stara pudlica.
To jest bajka. Mogłabym tutaj spędzić połowę wakacji. Jeżeli by mieli konie oczywiście. A, mam powolutku. Ania, patrz. Potrafię, o. Powolutku, powolutku. Dobra, już połowa dziewczyn w tym momencie się wyłączyła z YouTube'a. Dobra, a ta druga połowa usnęła. Ale powolutku jadę. Restauracyjka. No ciekawa jestem, czy tutaj lunch, czy będziemy jeść w środku. W środku na pewno są jakieś sale kominkowe i cuda, więc wchodzimy. Lobby, biblioteka hotelu. A oczywiście Stefcia już dorwała <laughs> tatusia i rąbią w szachy. Ulubione zajęcie mojej córki. No dziewczyny, słuchajcie, aż mnie cofnęło. <laughs> Znacie mojego fioła łazienkowego. I ta łazienka jest tak słodka w stylu angielskim, <laughs> że muszę ją nakręcić. Ja już właśnie, zobaczcie, zaczynam być niestety pudliszczem. <laughs> Bo jest leciutka mrzawka, a moje włosy mają taką tendencję, że jak jest mrzawka, to zaczynają się kręcić i puszyć. Trudno. W rankingach najlepszych hoteli na świecie właśnie się dowiedziałam. Jest to dziewiętnasty hotel, także dziewiętnasty najpiękniejszy hotel na świecie.
Jest super.
I to położenie, ta architektura, wcale mnie to nie dziwi. A zaraz zobaczymy jeszcze, jakie mają jedzenie. Dobra, kochani, za cudowną wycieczkę hydroplanem. Cheers.
Ta tam spadała, a nie chlapała.
Słuchajcie, mamy farta, bo strasznie leje deszcz. Ania, nagrywam bez słuchawek, musisz mi to wybaczyć, nie chce mi się jej wyjmować, bo czeka na mnie to. Zobaczcie na tamtą część z tymi bardzo wysokimi, pnącymi się roślinami. No to jest po prostu obłędnie. Trochę jak w Gałkowie, trochę jak na Mazurach. To jest niesamowite.
Tu wejście jak <clears throat> do tajemniczego ogrodu.
Cudnie. Naprawdę cudnie. A, zamówimy tu kawę chyba, co?
Chyba tak.
No, oczywiście jesteśmy spóźnieni do y, hydroplanu, bo mieliśmy być tam o drugiej, jest już znacznie, znacznie po drugiej. Chłopcy jeszcze gadają. Ostatnie pożegnanie z tym pięknym mansion.
No już Montreal, słuchajcie. Przesiadamy się na super szybką motorówę. Pożegnaliśmy się z pilotem. Fantastyczna przygoda, fantastyczny lunch. I płyniemy. No i motoróweczka do domku. Na razie płyniemy w strefie tej, która jest e, taka wolniejsza. Towarzystwo zmęczone po lunchu i wyluzowane, a zaraz e, przyspieszymy.